Open eye.
Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Troszeczkę nas nie było, ale słuchajcie, siedzieliśmy w domu, nigdzie nie jeździliśmy, nie było w sumie co nagrywać. Przez dwa weekendy mieliśmy imprezy, także też nie miałam za bardzo czasu. Miałam coś nagrać z urodzin Damiana. Nagrałam w sumie tylko tort. Potem już działo się tyle, że nie miałam czasu nic nagrać, także nie zrobiłam z tego vloga. Ale dzisiaj postanowiłam już wrócić, bo już się stęskniłam z nagrywaniem. I słuchajcie, mamy wtorek, Damian ma jeszcze wolne, bo miał takie właśnie luźne 2 dni, jedzie dopiero na wieczór. Także Antoś wstał nam dzisiaj o 6, więc o godzinie 7 byliśmy już w sklepie, byliśmy po jakieś rzeczy na śniadanko. I jakoś troszkę po 8 przyszliśmy sobie na boisko, trochę pokopać w piłkę, pograliśmy w kosza trochę. Teraz odpoczywamy, słuchajcie, na placu zabaw, bo na boisku było już tak gorąco, a przypomnę, mamy godzinę po 8, teraz już może około 9, bo już troszkę tutaj siedzimy i tak grzeje od rana, że właśnie teraz tutaj na placu zabaw są drzewa, mamy cień, więc teraz odpoczywamy sobie. Nie wiem, czy zauważyliście, że jestem w piżamie. Na pewno mogliście zobaczyć tą piżamę, bo pewnie, nie wiem, czy pokazywałam, ale pewnie o niej mówiłam. Jest to, słuchajcie, piżamka ciążowa, którą właśnie kupiłam sobie do porodu, potem do tego okresu, wiecie, karmienia, ale jest na tyle fajna i w ogóle, wiecie, to jest taka sukieneczka, że sobie właśnie dzisiaj w niej przyszłam, bo nie miałam się w co ubrać. Kiedyś też Wam pokazywałam w jednym vlogu na moim łóżku wielką kopę ubrań. Nie wiem, jak to się stało, ale doprowadziłam do tej kopy od nowa. Także przez ostatnie dni robię wielkie prania. Posegregowałam ubrania, wiecie, kolorami, tkaninami i no i od kilku dni piorę. I nie miałam się za bardzo w co ubrać, nie chciało mi się szukać ubrań. A że wiecie, mieszkamy na małej wsi. No to czy ktoś zwrócił uwagę, że jestem w piżamie? Raczej nie. Kto tu się wspina? Zobaczcie w ogóle jaką fajną... Pokaż, Tosiu. O! Jaką fajną koszuleczkę kupiłam wczoraj Tosiowi.
Tam nie można.
W Pepco za całe 8 zł. Ja ogólnie mu raczej w Pepco nic nie kupuję. Bardziej moja mama kupiła mu kilka takich bluzeczek, wiecie, na co dzień do chodzenia.
Ale że, jak możecie też zauważyć, byliśmy wczoraj u fryzjera. Tosiek ma nową fryzurę. Też wczoraj nagrywałam, wrzucę jakiś filmik. Ma piękną nową fryzurę, ale w sumie nie spodziewaliśmy się, że pójdziemy. I troszeczkę włosków nawbijało się w koszulkę, w której był. Więc podskoczyliśmy do Pepco, które jest obok naszej fryzjerki. I na szybciutko wzięłam mu taką bluzeczkę. Ona jest w rozmiarze 92, ale w ogóle jak na Pepco ma taki bardzo fajny, grubszy materiał. I taki neutralny też w miarę wzór i kolor, także super. Antoś już miał bardzo długie włosy, mi nie dał się za bardzo obciąć, ale pojechaliśmy wczoraj właśnie do fryzjerki, miała chwilkę czasu. I słuchajcie, Antoś sobie usiadł na tym fotelu. Jedyne co, no to nie dał założyć sobie, wiecie, takiego tutaj ochraniacza, ale on w ogóle nigdy nie lubił śliniaków, zawsze ściągał. A tutaj, słuchajcie, no oczywiście, tak jak wam mówię, ściągnął sobie to i pani go zaczęła obcinać i on był tak grzeczny, w ogóle się nie ruszał, nie kręcił, pięknie dał się obciąć, dosłownie, nie wiem, niecałe 10 minut może byliśmy, obcięliśmy go i teraz wygląda po prostu jak taki już mały chłopczyk i tak mówimy z Damianem, gdzie jest ten nasz maleńki Antoś, bo już wiecie, z takiego bobasa zrobił się takim chłopczykiem naprawdę i wygląda super. A z fajniejszych wiadomości to słuchajcie, w sierpniu na początku jedziemy na wakacje. Na taki mały, krótki wypad, bo chyba na 4 dni. Zabukowaliśmy już sobie hotel, nie powiem jeszcze gdzie, ale jedziemy, także myślę, będą fajne vlogi, nie możemy się już doczekać. Dawno nie byliśmy na wakacjach, w sumie no to byliśmy w tamtym roku w Wiśle. Właśnie jak Antoś nam się urodził, miał chyba ze 3 miesiące. Pojechaliśmy sobie na chyba 5 dni do Wisły. Także no na tamtych wakacjach Antoś za bardzo nie skorzystał, teraz już jest większy. Mamy fajny hotel z basenami, także myślę, że będzie fajnie. Kto tu przyszedł? Jedziemy chyba, nie? Jedziemy już wóziem.
Tak, bo już chcę do domu.
Chodź, Tosiaczku.
Już mam siły też nie.
Bierzemy wózio i jedziemy do domu.
The waves cut through me, hypnotized by the sounds.
Okej, kochani, nadaję z auta, ponieważ, słuchajcie, moi chłopcy poszli na drzemkę. Ja w tym czasie miałam do zrobienia pewien kursik, jestem w jego trakcie. Czekam, zaraz będziemy wracać. Jest progres, bo o godzinie 11 udało mi się wyskoczyć z piżamy. Także, wiecie, przebrałam się. I co, wrócimy, zrobimy może jakiś obiadek.
I nie wiem, co będziemy robić później. Musimy spakować Damiana do pracy. Miałam straszną ochotę na kawę mrożoną przed wyjściem, ale nie zdążyłam już jej zrobić. A teraz siedzę w klimie i mi jest chłodno, także ta ochota na kawę mi przeszła. Ale jest, słuchajcie, 26 stopni na zewnątrz, więc pewnie jak potem wyjdę, to mi się jej zachce, więc może zrobimy jakąś kawkę. I co? Zobaczymy, co będziemy robić później. Antoś, słuchajcie, tak nam się wybiegał, wymęczył, grając w piłkę potem na tym placu zabaw, że wróciliśmy do domu. Do domu z placu zabaw mamy tam, nie wiem, z 6 minutek piechotką, spacerkiem. I co, zrobiłam mu tylko kanapeczkę, zjadł sobie i od razu, wiecie, położył się Damianowi na klatę, bo tak lubi sobie usypiać. Poszedł spać, także tak, chłopaki sobie śpią. Mnie niestety ta drzemka ominie, którą często sobie, wiecie, robimy. Antek ma jedną drzemkę, więc wiecie, jak nie mam nic do zrobienia, to staram się wykorzystywać, bo jednak wstaje o 6, co prawda chodzi spać, wiecie, wcześnie, bo 19:30, 20. No ale wiadomo, że się z nim nie pójdzie tak wcześnie spać, tylko się siedzi tak jak ja do 22, 3, 4, bo oglądam teraz serial, słuchajcie, na Netflixie Szkoła dla Elity, ale został mi już dosłownie ostatni odcinek ostatniego sezonu. Jakoś się tak wkręciłam, nigdy tego nie oglądałam, a tak całkiem niedawno zaczęłam właśnie oglądać. No i wciągnęłam ten serial, wiecie, w niedługim czasie. Także tak, nie wysypiam się w nocy, więc muszę korzystać z tych drzemek w ciągu dnia.
Breathing in, hold tight, hold tight.
I kochani, ja już zdążyłam wrócić do domu, ale w tym domu za długo nie byłam, bo przyjechaliśmy szybciutko na taką małą wycieczkę. Jesteśmy w Kurozwękach. Kurozwęki, jest tutaj taki pałac i jest on w ogóle 20 minut od nas. A że z Antosiem jeszcze tutaj nie byliśmy, Damian wyjeżdża dopiero później do pracy, także przyjechaliśmy. Mamy już bileciki, jedziemy na safari, bo tutaj w ogóle Kurozwęki słyną z bizonów. Także taka mała, szybka wycieczka po okolicy, można powiedzieć. Mamy bileciki wstępu, bilety na to safari. Zaczyna się o 14:30, a jest kilka minut po 14, więc idealnie nam się trafiło. Akurat się tutaj przejdziemy kawałeczek i pójdziemy sobie zwiedzać. Słuchajcie, Damian wziął sobie loda. No tutaj jest taka budka na miejscu. I wiecie, zjadł już tę gałeczkę z góry. I wzięłam od niego, żeby sobie zjeść wafelka. I ja patrzę, a w wafelku, słuchajcie, w tej takiej części tutaj Były robaki. Serio. Szkoda, że tego nie nagrałam. Ale poszłam do pani z tym wafelkiem, bo wiecie, no to było ewidentnie w środku, tam w wafelku, takie czarne jakieś robaki. I dostaliśmy nowego loda. Ale Damian powiedział, że on już i tak wafelka nie zje, także <laughs> dostaliśmy loda gratis, ale wiecie, wolałabym nie dostać tego loda, żeby tam nie było robaków. Także taka dzisiaj ciekawa historia nas tutaj spotkała. <laughs> Ja mam loda, będę sobie jeść górę. Mam nadzieję, że już będzie bez robaków. I czekamy, słuchajcie, na tą przejażdżkę do tych bizonów. Widzę tutaj fajny plac zabaw, także podejdziemy sobie z Antosiem. Już byliśmy tam zrobić takie kółeczko wokół tego zamku. I czekamy.
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move.
My już po zwiedzaniu, już kierujemy się do wyjścia. Jedziemy do domku, jest godzina 15, także byliśmy tu z półtora godzinki. Ale widzieliśmy bardzo fajną restaurację, także kiedyś tu jeszcze przyjedziemy. Ale dzisiaj czeka na nas obiad w domu, bo mama zrobiła specjalnie na życzenie Damiana taką zapiekankę. Także wracamy do domku, bo Damian też niedługo jedzie do pracy, także taka bardzo fajna wycieczka. W ogóle ta przejażdżka z tym, czym to było?
Nie, safari, no.
Traktorem, takie safari, wiecie, z tymi bizonami, bardzo fajna sprawa. Była tam pani przewodnik. W sumie tylko my się pytaliśmy najwięcej o różne rzeczy. O mięso, gdzie krowa ma wymiona, Damian się pytał, bo nie było widać.
No, dokładnie. Bizon.
Także krowa bizona. To i tak to można nazwać, no bo jest bizon i co? I bizon? Samica bizon i samiec bizon? Czy jakiś, wiesz, cielak bizon jest?
Bizonowa. Bizonowa.
Nieważne. Także my już wychodzimy.
Samiec i samica jest, no. No bizon, samiec, samica, a nie powiedziałeś krowa.
No to właśnie. No krowa, ale że w sensie, wiesz, krowa bizona? Dobra, nieważne.
<laughs> Krowa bizona.
No bo co? A dziecko bizona to jest co? Cielak bizon. Czy nie cielak bizon?
Ale to mówisz o jałówce czy o czymś takim.
No, o to mi chodzi.
Ale ja się pytałem, gdzie jest wymiona w bizonie.
Dobra, no ale bizon nie ma wymian, bo ma coś innego.
Ma, pochowane. Pani powiedziała.
Nieważne. Jedziemy do domu. <laughs>
Can make me move. You can
Jesteśmy teraz u piesków. Nie wolno paluszka tam wsadzać. No, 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 no. Nie wolno, synuń. To nie jest Kajtuś malutki. To są duże pieski. Jeden pieseł i drugi pieseł, nie? Duże pieski to są. Tak myślałam, że po urodzinach Damiana w lodówce gdzieś powinno być jeszcze jakieś bezalkoholowe piwko. A to jest mega pyszne. Także wyciągnęłam sobie. Antoś się bawi. I posiedzimy sobie troszkę na słoneczku.
Can make me.